Pewna mama zapytała księdza: dlaczego mój syn odszedł od Boga? Odpowiedź ją zatrzymała. Pewna polska mama przyszła do proboszcza ze łzami w oczach. Ojcze, mój syn odszedł od Boga. Nie modli się, nie chodzi do kościoła. Czy ja zawiodłam jako matka? Ksiądz poprosił ją, by usiadła. Po chwili powiedział: Czy wiesz, jak działa ogień pod popiołem? Wygląda na zgaszony, nie widać światła, nie czuć ciepła. Kobieta potakiwała, nie rozumiejąc. Ksiądz kontynuował: Ale wystarczy jedno podmuchnięcie, aby znowu zapłonął. Wiara twojego syna nie zgasła. Ona jest tylko przykryta popiołem świata. Mama zaczęła płakać mocniej. Ksiądz powiedział: Młodzi nie odchodzą od Boga dlatego, że go nienawidzą. Często odchodzą, bo nikt nie pokazał im, jak go kochać. Twoje modlitwy są jak ten podmuch. Może nie widzisz efektów dziś, ale one dotykają jego serca każdego dnia. Potem dodał najważniejsze. Syn, który nauczył się modlitwy w dzieciństwie, nigdy całkowicie nie odejdzie od Boga. On tylko błądzi, ale zna drogę powrotną. Mama zasłoniła twarz rękami i wyszeptała: Dziękuję. Ja się nie poddam. Jeśli twoje dziecko oddaliło się od Boga, pamiętaj, twoje modlitwy są silniejsze niż jego bunt. Napisz Amen, jeśli chcesz oddać swoje dziecko w ręce Boga. A jeśli pragniesz nauczyć się, jak modlić się skutecznie za swoje dzieci i jak prowadzić je z powrotem do Boga, kliknij w link WhatsApp na moim profilu. Tam uczymy się modlitwy, która naprawdę dotyka serc dzieci.